Dzień dobry, witajcie w kolejnym wideo. To będzie wideo definitywnie clean up with me. Muszę ogarnąć parę rzeczy. E, tak, trzeba przygotować się do tych świąt, żeby było czysto. Także już nie przedłużam, tylko zaczynamy. Słuchajcie, tu też jest e, backstage. Ja sobie właśnie zrobię, e, wstawię pranie. Mm, także to będzie pierwszą rzeczą, jaką zrobię. Pewnie będzie słychać pralkę przez resztę clean up with me, ale kto by się tym przejmował. Dobra, pranie już się robi. Teraz, żeby Was nie zanudzać, będę na timelapsie już odkurzała. Spadają mi e, płatki. Trzeba się troszkę też ogarnąć e, do następnych vlogmasików. Dobra, idę odkurzać. No i słuchajcie, taką resztką tego sprayu Febreze ja sobie prysnę. Nie wiem, czy tu jeszcze trzeba znaleźć dobry. Okidoki. Trochę się odświeży, ona i tak jest do mycia, ta kanapa, ale na tę chwilę wolałabym, żeby chociaż ładnie pachniała. A to jeszcze nie jest aż takie złe. Zależy jak e, jakby włos pada. Ale jeszcze ją odświeżę przed świętami. No i słuchajcie, teraz będę się zabierała za ten mały bałaganik, bo jak widać, o, moje dziecko się rozkokosiło z klejem, także warto by było to trochę wszystko tutaj ogarnąć. Słuchajcie, to ja dalej i moje płatki i moja, e, mój piękny bałagan, jak i moja pralka. Także słuchajcie, teraz będę zajmowała się odtąd, bo widzicie, tutaj trzeba to ogarnąć. Jak e, to zerwę, to zaraz wam pokażę, co się stanie. Tutaj wszystko ładnie, pięknie, a jednak Nie tak fajnie, jakby się przypuszczało. Myślę, że zacznę sobie właśnie od wycierania lodówki. Zobaczę, czy też uda się to zmyć właśnie tym sprayem. On raczej jest taki międzyuży-, wieloużytkowy. Wątpię, że sobie poradzi z tym. Ale może najpierw chociaż załapię, żeby nie musiała tego skrobać i, broń Boże, jeszcze drapać lodówki. Także delikatnie. Nie jest tak na szczęście źle, bo to tylko klej do papieru. Myślę, że sobie poczekam, ale mam jeszcze lepszy pomysł. Kupiłam w końcu spray. Nie no, muszę tą pralkę domknąć. Coś się tu dzieje. Dobra, kupiłam ten spray Sfery. Ehm, na wszelki wypadek tylko zdejmę też magnesy Stitcha. Wątpię, żeby to sobie poradziło, ale może. A jednak sobie poradziło. A teraz, żeby Was nie zanudzać, na timelapsie będę sprzątała ten oto obrzydliwy bałagan. No dobra, teraz z powrotem sobie wszystko poukładam. Jedyną rzeczą zawsze, o której trzeba pamiętać, to żeby sobie przetrzeć ten toster. Dodatkowo jeszcze wyrzucić jakieś okruchy, które tutaj pozostały. Naokoło jeszcze przetrzeć, podłączyć i zostawić. Dobra, teraz to samo z czajnikiem. Uuu, prawie mi spadł. Proszę, proszę. Jeszcze się zdecyduję, jak go chcę postawić później. Dobrze. I wszystko już wyczyszczone z tej strony. Teraz przechodzę do tej strony i tak samo sobie wszystko pozmywam, a następnie będę myła wszystko tym sprayem.
Ok, także teraz sobie przejdę oczywiście do profilaktycznego przetarcia tutaj e, maszyny do kawy. Myślę, że to nie jest już żaden, e, żadna tajemnica, że ja po prostu sobie wycieram to wszystko tym mm, sprayem z octem. Ona raz na trzy miesiące też jest zawsze odkamieniana i wymieniany jest filtr, także wystarczy, że tylko codziennie staram się przetrze-, przetrzeć, chyba że nie mam czasu, to wiadomo jak to bywa. Dobra, niech to się to wszystko sobie wysycha i potem skompletuję to z powrotem. Ja sobie teraz przeniosę te garnki. Jakby się zasta-, jakbyście się zastanawiali, co to jest, to jest to huśtawka elfa. Nie widzicie tutaj. <laughs> No i słuchajcie, jest ten dzień, w którym będę myła niektóre miejsca wykładziny i skończy się na tym, że umyję cały pokój po kolei. A więc niech ja sobie przypomnę, na opakowaniu na pewno pisało, że trzeba dać około ilu nakrętek? Dwie kapsułki na trzysta e, mililitrów. Znaczy kapsułek, e, nakrętek, także ja dam sześć, bo chcę dać prawie litr. To jeszcze może jedną dam i dodam do samego litra gorącej wody.
Wreszcie dodam sobie trochę zimnej, żeby nie przesadzić. Chociaż nie. Może być. I wlewamy. Wlewamy, nie rozlewamy. Jak to w moim przypadku. No i lecimy. No i słuchajcie, nie wiem, czy to widać. Widać. E, tu się rozlała herbata. Tam też się rozlała herbata. Także planem jest takim, żeby właśnie zacząć od takich małych rzeczy, małych plamek, wszędzie gdzieś się one pojawiają, ale naj, przede wszystkim zacznę sobie od tej właśnie okolicy, ze względu na to właśnie, że y, jeszcze mam, wiadomo, lokatorów, <laughs> którzy sobie też chcą pochodzić i muszę to zrobić stopniowo w momentach, gdy nikogo nie ma w domu poza mną. Także, żeby miało to sobie czas też wyschnąć do czasu, aż każdy przyjdzie. Także teraz zabieram się właśnie za te wszystkie okolice. No i słuchajcie, ja już skończyłam. E, za chwileczkę Wam pokażę jeszcze efekt taki końcowy i myślę, że jeszcze parę razy trzeba byłoby tu naprawdę przejechać e, tak konkretnie. Jednak ja nie mam na to e, już ani czasu, ani e, cierpliwości, także myślę, że powolutku, powolutku dojdę do ładu. Najważniejsze, że największe jakieś mm, zanieczyszczenia zostały y, z, po prostu zmyte. Tak to na razie wygląda. Widzę, że teraz w kamerze tu jest coś jeszcze. E, tutaj ja nie wiem, jak się tego pozbyć. Zaraz postaram się jeszcze to mm, wciągnąć trochę właśnie em, waksem. No i zobaczcie na tą wodę.
Czy wy widzicie, co tu jest? To jest jakaś masakra i to jest wszystko w naszych e, wykładzinach, dlatego i dywanach, dlatego tak warto gdzieś tam sobie nieraz odświeżyć swoje dywany, czy kanapy, czy chociażby właśnie e, wykładziny. Tymczasem ja już się będę z Wami żegnała, idę e, doprowadzić się do porządku również. E, mam nadzieję, że takie wideo mi się podoba. Koniecznie dajcie e, kciuki w górę, jak i subskrypcję. I widzimy się już w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!